Witajcie w zakończeniu historii Spike'a w Dying Light 1. Film jest krótki, ponieważ nie mamy tutaj żadnych zadań ani nowości gameplayowych, a jedynie po prostu historię, którą wam teraz przedstawię. Przede wszystkim udało się. Spike i inni ocaleni wydostali się z miasta. Niestety w Harran nadal nie jest kolorowo, ale podobno już krążą plotki, jakoby to na wsi istniało jakieś lekarstwo. Kyle Crane na zawsze zostanie zapamiętany jako bohater, który pomógł wielu, a uratował jeszcze więcej. A Spike i ocaleni wyruszyli, żeby znaleźć nowy dom, a może nawet i nowe miasto. Spike mówił przecież, że ma tam jakiegoś przyjaciela, więc kto wie. Mają szansę zacząć coś nowego, coś wspaniałego, podróżując z miejsca na miejsce, szukając nowego domu. A twoje imię będzie podróżować razem z nimi, Kyle Crane, gdziekolwiek ich droga zaprowadzi. I tak to właśnie wygląda, moi drodzy. Jeśli chcecie poznać dalsze losy Spike'a, bo teraz to już jest pewne, że pojawi się w drugiej części, to zapraszam was na moje nagrywanko od właśnie Dying Lighta 2. Na najwyższym poziomie z ekspertem gier i pierwszej <laughs> części Dying Light, z kolegami i cholera wie jeszcze z czym. Już dzisiaj pojawi się pierwszy odcinek, dlatego zapraszam i polecam, Piotr Fronczewski. Fajnie wiedzieć, że fabularnie faktycznie Spike'owi udało się uciec przed wydarzeniami z dodatku, oczywiście do Dying Light The Following, ale tak z czystej ciekawości odpaliłem sobie jeszcze na chwilę Dying Light 1, żeby sprawdzić, czy dalej Spike tam jest, czy może faktycznie uciekł. I okazało się, że cały czas tam siedzi, gdzie siedział. O, taka mała beczka jeszcze na pożegnanie Dying Light 1.